Hej, witajcie moi drodzy. Dziś mam dla was, tak bez żadnej przesady czy clickbaitu, naprawdę interesujące i konkretne informacje dotyczące Overwatch dwa. Otóż nareszcie możemy się domyślać, kiedy zagramy w ten sequel. I może to się stać naprawdę niedługo, bowiem kilka dni temu włodarze Overwatch League potwierdzili, iż kolejny sezon będzie już rozgrywany na Overwatch dwa. A to, rzecz jasna, może też wskazywać na zbliżającą się premierę. I powiem szczerze, że jest to chyba najistotniejsza wiadomość od momentu w ogóle ogłoszenia tej produkcji, gdyż właśnie na takie informacje najbardziej czekaliśmy. Oczywiście mamy tu trochę więcej do omówienia, bo nie jest jasne, jak to do końca będzie. Ja wam dzisiaj przedstawię najważniejsze informacje i sobie trochę pospekulujemy. Zatem zaczynamy. Ok, czyli tak, najpierw zajmijmy się tym, dlaczego niedawne ogłoszenie jest tak silnie związane z Overwatch League. Otóż zbliża się koniec obecnego sezonu i zawsze po zakończeniu następują roszady w lidze. Kończą się kontrakty z graczami, podpisywane są nowe, szukani są nowi sponsorzy, aktualizowane są umowy. W tym roku kończy się deal z YouTube'em i włodarze ligi raz jeszcze będą otwarci na oferty od tejże platformy czy Twitcha. Słowem, już za kilka tygodni rozpoczyna się okres przygotowań do następnego sezonu, a co za tym idzie, podejmowanie ważnych decyzji. W grę wchodzą spore pieniądze i dla wielu z tym związanych ludzi to nie jest zabawa w granie w komputer, tylko poważny świat biznesu. I teraz tak, wszyscy wiemy, jaką mamy obecnie sytuację. Od półtora roku nie dodano nowej postaci, o nowych mapach już nie wspomnę. Meta w lidze jakoś się tam zmienia, ale generalnie jednak jest stagnacja i atrakcyjność ligi moim zdaniem jest po prostu mała. I każda osoba w nią zaangażowana wie, że gdyby kolejny sezon byłby rozgrywany na obecnej grze, to już z góry w pewnym stopniu byłby skazany na porażkę. Wtedy właściciele drużyn mogliby się dosłownie wycofać z ligi. Co więcej, brak wiedzy, czy piąty sezon byłby rozgrywany na Overwatch jeden czy dwa, wprowadza spory niepokój, gdyż przejście na pięć versus pięć oznacza dosłowne podziękowanie wielu graczom tanków. I drużyny absolutnie nie mogą sobie pozwolić na przedłużanie kontraktów dla takich graczy. Zatem już jakiś czas temu dobiegały do nas informacje, że właściciele teamów będą naciskać na Blizzarda, by w końcu im wyjawiono plany na następny rok. Bardzo ważne jest to, by już kolejny sezon był grany na Overwatch dwa. I ku naszemu zadowoleniu Blizzard podzielił się tą informacją. Ogłoszono, iż piąty sezon Overwatch League będzie rozgrywany na Overwatch dwa i wystartuje on w okolicach kwietnia. Moi drodzy, to oczywiście nie jest oficjalne potwierdzenie, że do tego czasu odbędzie się premiera dla nas wszystkich, ale jest to naprawdę potężna wskazówka, że nie przyjdzie nam długo czekać na chociaż betę.
Pierwszy raz od ogłoszenia sequela w dwa tysiące dziewiętnastym mamy coś, co pozwoli nam prowadzić konkretne spekulacje co do premiery. Serio. Niby to dotyczy tylko Overwatch League, ale jest wiele powodów, by sądzić, iż dla nas graczy to też jest dobra wiadomość. Cała ta sytuacja jest gmatwana przez dwa słowa. Otóż rzecznik Overwatch League przekazał drużynom, iż kolejny sezon będzie rozgrywany na wczesnej wersji Overwatch dwa. I te dwa słowa można zinterpretować na wiele sposobów i co prawda przyszłość stała się ciut jaśniejsza, to dalej są pewne wątpliwości. Teraz, tak w dużym skrócie, moim zdaniem, gdy wystartuje piąty sezon Overwatch League, jeszcze nie będzie premiery Overwatch dwa, ale będzie trwać zamknięta beta, która ruszy jeszcze w tym roku lub na samym początku przyszłego. Więc przejdźmy teraz do argumentacji, dlaczego powyższy scenariusz jest dosyć prawdopodobny. Po pierwsze, określenie, iż następny sezon będzie rozgrywany na wczesnej wersji Overwatch dwa, silnie wskazuje na to, iż to nie będzie finalny produkt. I nieważne, co nie będzie dokończone, brak którejś postaci, mapy, balansu, po prostu to nie będzie doświadczenie planowane na premierę. Ale dla mnie to jasno oznacza, iż w okolicach startu sezonu na półkach sklepowych nie ujrzymy Overwatch dwa. Jednak ile minie czasu od ruszenia ligi do premiery? Tutaj tego totalnie nie wiadomo, ale uważam, że nie potrwa to długo. Z dwóch powodów. Pierwszy to raczej słabo, gdy ludzie oglądają e-sport gry, w którą sami nie mogą zagrać. Od zawsze się mówiło, że na takim Twitchu ludzie najchętniej oglądają gry, w których sami się bawią. To raczej byłyby tortury, gdyby ludzie przez kawał czasu mogli tylko oglądać Overwatch dwa. Drugi powód to to, że beta, która by trwała, trwałaby już dobre kilka miesięcy, a one nie są aż tak długie. Ale zaraz, skąd pomysł, że w momencie startu sezonu trwałyby już beta testy? Na pierwszy rzut oka nic na to nie wskazuje. Już tłumaczę. Overwatch dwa to ogromne zmiany do gry, nowe postacie, mapy, pięć versus pięć, reworki obecnych bohaterów, balans. Bardzo wiele do strawienia i dla prograczy z pewnością jest to ekscytująca, ale też stresująca perspektywa. Już teraz mówiono o dwunastogodzinnych treningach i zmęczeniu ciągle zmieniającą się metą, wielotygodniowe czy nawet miesięczne szlifowanie strategii. Po prostu wszystko jest wywracane do góry nogami i jestem pewien, że żaden z graczy nie wyobraża sobie zacząć grać po raz pierwszy w Overwatch dwa powiedzmy tydzień przed startem sezonu. Każdy to powie, że prosi potrzebują więcej czasu na przygotowanie. Wiele osób uważa, że drużyny O W L otrzymają wcześniejszy dostęp do drugiej części i to wcale nie oznacza bety dla nas wszystkich. Jednak ja uważam to za scenariusz wysoce nieprawdopodobny. Taki wcześniejszy dostęp oznaczałby wymóg podpisania umowy o zachowaniu poufności, tak zwane N D A. Gdyby gracze mieliby w tajemnicy przygotowywać się do nowego sezonu, grać nowymi postaciami, to Blizzardowi zależałoby, aby żadna informacja nie wyciekła. Teoretycznie N D A ma w tym pomagać. Ale przy tylu ludziach będących pod taką umową, na dodatek młodych, istnieje wysokie ryzyko wycieku. Nie sądzę, że Blizzard mógłby sobie na to pozwolić, więc bardziej prawdopodobne jest to, że prosi zaczną przygotowywać się do sezonu wraz ze startem bety, czyli wtedy, gdy tysiące innych ludzi zostanie do niej zaproszonych. I wtedy ujrzymy nie tylko nowości do P V P, ale też do P V E, czyli misje, drzewka talentów i tym podobne. Bowiem dla mnie totalnie odpada scenariusz wypuszczenia sequela w dwóch częściach. Najpierw rywalizacja, potem kooperacja. I teraz tak, skoro po pierwsze progracze potrzebują więcej czasu na przygotowanie, po drugie moim zdaniem otrzymamy dostęp równo z nimi, wnioskuję, iż beta ruszy najpóźniej w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Chciałbym postawić na październik tego roku, ale na razie nic na to nie wskazuje. Jest bardzo blisko tego miesiąca, więc spodziewałbym się już teraz jakiegoś hypowania w social mediach. A jak na razie, mimo obietnic Blizzarda, komunikacja dotycząca Overwatch dwa jest mierna. W grudniu nie ma szans, bo jest to okres świąteczny, więc stawiam na start bety w styczniu. Czemu tak? Bo mam pewne domysły dotyczące premiery Overwatch dwa. Otóż krótko po starcie sezonu O W L w kwietniu mamy maj, natomiast Overwatch jeden premierę miał właśnie w maju dwa tysiące szesnastego roku, a konkretnie to dwudziestego czwartego maja. I tak sobie myślę, jakże to byłoby symboliczne, gdyby druga część miała premierę tego samego dnia, dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Premiera sequela w rocznicę poprzedniczki. I jest jeden argument, który zwiększa prawdopodobieństwo. Otóż nie od dziś wiadomo, że nie tylko gry, ale też inne media jak filmy mają swoje premiery najczęściej we wtorki. Czytałem o tym i rzeczywiście jak się przyjrzycie, to wtorki zdecydowanie są standardem. Jest w tym pewna wieloletnia tradycja, ale też mająca sens pod kątem praktyczności. Nie będę się nad tym rozwodzić, ale po prostu na ogół największe gry mają swoje premiery we wtorki. Nie inaczej było z Overwatch, nie tylko premiera, ale też dosłownie prawie każda aktualizacja była wprowadzana we wtorek. dwudziestego czwartego maja dwa tysiące szesnastego roku to był wtorek. dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to będzie wtorek. No, moi drodzy, powiem wam, że wszystko tutaj się tak ładnie zazębia. Oczywiście to od was zależy, czy te argumenty się wam kleją, czy też nie. Ale ta symbolika jakoś tak do mnie przemawia. Owszem, należy też wziąć jedną rzecz pod uwagę. Takie trzymanie się sentymentów, że o, zróbmy premierę w ten sam dzień co poprzednia część, wywiera niepotrzebną presję na twórcach. Ważniejsze jest wypuszczenie dobrego produktu. Jeśli będą potrzebne szlify, a termin dwudziestego czwartego maja okaże się nierealny, to nie ma co się spinać. Na zakończenie odniosę się do jednej obawy społeczności. Krótko przed ujawnieniem informacji, o której jest dzisiejszy film, internet obiegły wypowiedzi anonimowych źródeł z Blizzarda. I prawdopodobnie ci z góry z Activision Blizzard zaczęli naciskać na deweloperów, by już zakończyli projektowanie nowości, zaczęli dopracowywać to, co już mają i przygotowywać grę do premiery. A plan jest, by wypuścić ją przed latem dwa tysiące dwudziestego drugiego. I to dosyć mocno pokrywa się z ogłoszeniem dotyczącym Overwatch League. I tak po prawdzie, dziennikarz, który napisał artykuł na podstawie anonimowych przecieków, usłyszał to od kilku osób. Rzecz jasna, to wciąż jest przeciek, anonimowe źródła, więc nie można tego brać do końca na poważnie. Ale nie zdziwiłbym się, gdyby padły takie słowa. Okej, jednak jakie są obawy społeczności? Ludziom czytającym zdanie, że Activision naciska na deweloperów, by już przestali projektować grę i przygotowywali ją do premiery, włączają się flashbacki, bo to na pewno oznacza, że gra jest niedokończona i dosłownie będzie z niej wycięty content, a po premierze ujrzymy wiele bugów. Owszem, są to realne obawy, bo takich sytuacji wielokrotnie doświadczyliśmy przy wielu, wielu grach ostatnich lat. Jest to plaga całego gamingu. Korpoludki z samej góry narzucają żelazne terminy, wymuszają na deweloperach cięcia czy crunche. I, I racja, te słowa, które padły w kontekście Overwatch dwa mogą właśnie na to wskazywać, ale też niekoniecznie, bo nie można już zakładać, że tak na pewno będzie i dostaniemy niedokończony produkt. Bowiem jakby nie patrzeć, zdania podobne do powyższego muszą prędzej czy później paść. To naturalne, że przychodzi moment, gdy ktoś mówi: okej, dobra, słuchaj ta, mamy już dużo zrobione, czas na dopracowanie, doszlifowanie, jedziemy z premierą. Bardzo często tworzenie gier ma to do siebie, że twórcy za bardzo się pieszczą i ciągle chcą coś dodawać, wymyślać, być kreatywnym. Są to oczywiście ambitne plany, ale musi też być ktoś, kto by ich tam, wiecie, no, stał nad nimi z batem. Nie wiemy, na jakim etapie są prace nad Overwatch dwa. Równie dobrze rzeczywiście już wszystko najważniejsze jest zrobione i wiadomo, iż musi paść sygnał, że dobra, przechodzimy do ostatniego etapu. Nie wymyślajcie już niczego nowego, tylko dokończamy to, co już mamy. I te słowa, które wypowiedział ktoś z góry Activision Blizzard, nie wskazują jednoznacznie na pospieszanie, wycinanie zawartości i tym podobne. Owszem, historia już nas czegoś nauczyła i do takich sytuacji dochodziło masę razy. Też mam obawy, ogromne, ale nie trzymam się tego, że na pewno to zdanie oznacza wycinanie kontentu, że będzie powtórka z Cyberpunka. Warto też dodać, że na niedawnej konferencji z inwestorami potwierdzono, iż przekroczono ważny kamień milowy w trakcie tworzenia Overwatch dwa i przechodzą do późniejszych etapów produkcji.
Być może to się właśnie odnosi do tego samego. Zatem, drodzy widzowie, uważam, że zaczyna się robić coraz ciekawiej. Obym się na tym nie przejechał, ale możliwe, że już niedługo coś się zacznie dziać. Zapowiedzi nowych bohaterów? Pokazy map czy talentów? Nie wiem, wolę się nie napalać, ale jeny, fajnie by było już zakończyć te oczekiwanie. Wiele przeszliśmy przez ostatnie półtora roku i chciałbym już wrócić do bardzo aktywnego rozwoju kanału. I chyba nawet nie muszę wam mówić, że jak coś się pojawi, to możecie na mnie liczyć. A wy co sądzicie o niedawnym ogłoszeniu? Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!